Dzień dobry, dzień dobry drodzy widzowie. Wybieramy się dzisiaj do Rudaw Janowickich, aby narysować serce dla powodzian.
Naprawdę zaskoczony, jak ta podstawowa przerzutka Srema bardzo fajnie działa. Żeby nie przedłużać, żeby przejść do rzeczy, o co tutaj chodzi. Rysujemy serce jadąc na rowerze. I w dniach między dwudziestego drugiego marca a szóstego kwietnia umieszczamy na swoich mediach społecznościowych z hashtagiem serce dla powodzian i linkiem do zrzutki i opisem trasy. Dlaczego wasza trasa była wyjątkowa. W ten sposób rywalizujemy, a zbiórka prowadzona jest w sposób profesjonalny przez Fundację Masywu Śnieżnika. Link do zbiórki i wszystkie informacje, których potrzebujecie, macie na dole w opisie filmu. I tutaj prośba nasza ogromna do Was, pomóżcie nam zasięgami rozpropagować tą akcję. Pomóżcie też, wpłacajcie ile tylko macie ochotę, ile możecie, bo akcja jest szczytna i potrzebna. Wiadomo, że często są takie narzekania, że gdzie jest ten czy tamten polityk odpowiedzialny za to. Jesteśmy Polakami, wiemy bardzo dobrze, że jak sami się nie zorganizujemy, to nikt nam nie pomoże. A tutaj pomoc wciąż jest potrzebna. A wiem, co chciałem dodać. Wyobraźcie sobie, że ten film obejrzy osiem tysięcy osób, tak jak moje ostatnie filmy, i każdy z oglądających wpłaci po dychę, po dziesięć złotych. To już mamy osiemdziesiąt tysięcy złotych. Razem możemy zrobić naprawdę coś fajnego. Dawna fabryka dywanów w Kowarach. Kiedyś znane miejsce, teraz już tylko straszy. Muzeum Sentymentów. Rudawski Park Krajobrazowy. Dom Kata, wystawa narzędzi tortur. Ciekawe, czy mają rowery. Już to kiedyś mówiłem. Wystawa narzędzi tortur. Ciekawe, czy mają rowery. Obciążone bagażem. No w takim to bym sobie nocował. Patrz, jaki ciekawy budynek mieszkalny. Centrum Wiedzy o Browarnictwie. Ale te dzieciaki po Centrum Wiedzy o Browarnictwie to mam nadzieję, że nie browary sprzedawały. Kowary mają swój urok. Możecie tu znaleźć zarówno takie stare, piękne, zabytkowe budynki, ale niestety blisko ścisłego centrum. Czasami wygląda to jak po wojnie. Po prostu drastycznie źle. Szczerze mówiąc, Kowary miejscami, no to jest jedna z najbrzydszych miejscowości, jakie znam. Ale trzeba przyznać, że w ostatnich latach bardzo pozytywnie się również zmieniają. Jest rewitalizacja. Coś się tutaj dzieje. Na pewno mogę wam starówkę w Kowarach polecić. Robi wrażenie. Nareszcie jakaś górka trzynaście procent, więc czuję, że jestem w Rudawach.
Nachylenie wygląda na pierwszy rzut oka przerażająco, ale widzę, że Aneta sobie bardzo ładnie radzi. Dajesz, dajesz, pięknie. A zaraz wam pokażę, jakie cuda tu widać stąd. No i co się tak denerwujecie na mnie? Dajesz, dajesz. A to nie koniec tej górki, dalej robi się jeszcze weselej. Naprawdę jestem pełen podziwu dla Anety, że ona to jedzie, ale trzysta osiemdziesiąt watów, że to podjechać. Uff. Miałem jutro robić trening interwałowy, ale mam nadzieję, że trener mi po tym już daruje. Patryk, proszę, bądź człowiekiem. Jakieś źródełko z wodą, ale podobno niepitne. No nie dziwne, że nie pitne, jak jakiś żabol tutaj. Źródełko Jola. Źródełko Jola nosiło dawniej nazwę Graf Pukler Brunnen. Edward Graf von Pukler był jednym z założycieli nowoczesnego ruchu społecznego w Niemczech. Jak głosi legenda, wodę z tego źródełka wykorzystywano w celu produkcji kowarskiego piwa. Czerwony główny szlak sudecki, a my wjeżdżamy do Gruszkowa, pięknej miejscowości. Już niewiele takich miejscowości zostało, nawet tutaj w tych okolicach, które zachowały swój dawny charakter. Patrzcie na te widoki! Ale tu jest klimat! Dobra, ja tu sobie wcisnę troszkę więcej watów, poczekam na Anetę na szczycie górki. Trening się niestety sam nie zrobi. Ziu. Jadę i tak się zastanawiam, co mi brzęczy w łańcuchu. Okazało się, że mądry Konrad założył przed wyjściem w pośpiechu spinkę na łańcuch odwrotnie po jego czyszczeniu. Brawo ja. Ale patrzcie, co tu się dzieje. Magia, po prostu magia Rudaw Janowickich. Teraz to miło mi się tutaj jedzie, ale pamiętam grawon, który prowadził przez Rudawy środek nocy. To była najtrudniejsza rzecz i najcięższe rowerowe chwile, jakie przeżyłem. To stanowczo jest najtrudniejsza rzecz, jaką w życiu robiłem. Siedzę przy drodze. Chyba kolejny już raz zrobię dziesięć minut drzemki, piętnaście, nastawię budzik. Mówisz, że podobają ci się Rudawki Janowickie?
Są bardzo ambitne trasy.
Cały ten rower kosztował raptem, uwaga, trzy i pół tysiąca złotych w hiszpańskim sklepie. No i to był jeden z najlepszych zakupów rowerowych, jakie nam się udały.
No jest tu klimacik, podoba mi się tu. Nie żebym chciał tu mieszkać, ale tak żeby się przejechać, to powiem wam fantastyczne. Trzymam hamulec jedną ręką, mam nadzieję, że wystarczy. Patrzcie. Ludzie tu sobie, powiem wam, mieszkają po prostu jak w bajce. Aneta się mnie pyta, co to są za skały tam na tej górze. Otóż, moja droga, to są szczyty Rudaw Janowickich. Ale wiesz, że ty tam byłaś, jak szłaś ze schroniska Szwajcarka na górę?
No byłam tam.
Byłaś tam. Powoli, powoli, moi drodzy, pojawiają się krokusy i to w górach. Słońce tutaj wcześniej zachodzi za górami, robi się już zimno.
Co to się nagle tak ciężko jedzie?
Górka się zrobiła, wiesz? Karpnickie ścieżki zadumy, ruiny kościoła ewangelickiego. Ale się zrobiło zimno. Zabytkowa aleja lipowa, możecie to pamiętać z mojej wyprawy zimowej, gdzie zasypało mi trasę całkiem. Muszę założyć czapkę, jest tak zimno. Do domknięcia serduszka zostało nam jeszcze dziesięć kilometrów. Jakby ktoś chciał powtórzyć tą samą trasę, to polecam. Jest widokowo piękna, a dostępna. Jedzie się głównie asfaltem. Sam początek jest troszeczkę trudniejszy, są te podjazdy mocne, ostre w Kowarach. No i to jest jednak sześćset coś metrów przewyższeń, dla niektórych może brzmieć zniechęcająco, ale można kawałeczek przecież podprowadzić. A jak ktoś nie ma doświadczenia w jeździe w górach, a chciałby zaznać górskich widoczków, to myślę, że trasa taka w sam raz na początek. Pewien minus to jest oczywiście ruch aut, jak to na asfalcie, ale nie można mieć wszystkiego. Jest przepięknie. Naprawdę, naprawdę zaskakujące są te okolice. Kowary, Gruszków, Rudawski Park. Jakby się wydawało, patrząc na mapę, że tutaj to może nic takiego atrakcyjnego nas nie czeka, no bo zaraz przecież mamy Karpacz, wszystkie karkonoskie szlaki rowerowe, a tymczasem okazuje się, że pobliskie Rudawy, no to jest taka ukryta perełka. I tak się zagadałem, żeby wam panoramę pokazać, że troszeczkę zboczyłem z trasy, przez co moje serduszko nie będzie idealne.
Tu się rozjeżdżamy, ja jadę narysować bardziej idealne serce. Aneta śmiga dalej asfaltem. Żeby narysować ładne, idealne serce, pojechałem skrótem, żeby ściąć. I według mapy tu jest droga na lewo. Mhm. Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Dobra, nie wygląda to tak źle. Jadąc na wprost ominę ten szczyt Radlica prawą stroną i zaraz spotkam się z Anetą, mam nadzieję, w Łomnicy. Dobra, żeby się spotkać z nią sprawnie, należałoby tu przyspieszyć. Oj. Mam wrażenie, że kiedyś już tutaj byłem, chyba jak jechałem zimą na Przełęcz Okraj. Jest i Aneta w Łomnicy. Sery regionalne, produkty regionalne. Tu na przykład możecie sobie kupić pierogi z kozim serem. Koniec wycieczki, jak się podobało?
Podobało się, ale pod koniec było już bardzo zimno.
Tak, tutaj w górach jak tylko zachodzi słońce, robi się zimno natychmiast. Trasa wydaje mi się taka w miarę łatwa do zrobienia dla początkujących, pomimo że górska, z górskimi widokami. Te sześćset metrów przewyższeń może się wydawać, że to tak przeraża na początek, ale
Były takie dwa trudne momenty, no ale było okej.
także polecamy. Rysujcie serduszka, wspierajcie akcję. Ja wiem, że ten kanał ogląda dużo bardzo fajnych ludzi, którzy robią bardzo fajne rzeczy. Liczę na was. Ja wiem, że czasami się nie chce, bo to teraz trzeba kliknąć w link, wykonać dwa ruchy myszką, a może i przelać tam te chociaż dwadzieścia trzydzieści złotych, ale polecam, dlatego że sam organizator, wiecie, zrobił to spontanicznie. To jest oddolna inicjatywa człowieka, który chce zrobić coś dobrego i tego typu akcje ja wspieram i również was będę do tego bardzo zachęcał. Rysujcie serduszka, udostępniajcie na swoich mediach społecznościowych, na swoich profilach z hashtagiem. I co? I tyle. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Czołem, cześć.